Ja zapytam, czy jesteście grzeczni.
No właśnie, zapytamy.
Tak? No zobaczymy.
A ja... Taka ładna kolorystyka, a ja w czarnym.
Nie no, czarny też. Proszę bardzo, cukierka każdy.
Maciek, kto był metodykiem biologii w Legnicy? A jak to nie ma? To babcia nie była?
Dzień dobry. No. Zator się zrobił Mikołaju, proszę o wywiady krótsze.
Aha. Dobra. Kolei.
Nikt nie wchodzi bez sukienka.
Pokaż jojo najpierw.
Ja wchodzę na przepustkę.
Ten chłopiec musi nam jojo pokazać, jak ładnie. Masz?
Ja mam, dziękuję.
A, no dobra, tego puścimy.
A wyniki dziewczyny tutaj już zostały poczęstowane?
O, co to jest?
Ciasto, ale to Humana.
Dla kogo?
A nie wiem.
Ciasto na kiermasz. Częstujcie się.
Dobra, Mikołaj dobrze wygląda. Taki kryzysowy ma ubranko.
Mikołaj, Mikołaj przytył, co?
Mikołaj jest w porządku, tylko ubranko chociaż.
Wiadomo, że Mikołaja. Cały Chojnów
A, to jest... Słuchaj, to w realu był <laughs> chyba i, i wczoraj małe było, nie?
Tesco chyba.